Steve, teraz!
Nie obrazisz się, że pożyczyłem kostium?
Tato!
<laughs> Dzieci i ich zabawki. Dość już tych gier. Choć zabawa dopiero się zaczyna.
Tato, czekaj!
Trzymajcie się, dzieci!
O! O! Dasz radę, Howard. To jak jazda na rowerze. Wyłaź, Kang! Wiem, że tu jesteś.
Nie odbieram żadnych sygnałów, co znaczy, że pewnie je zagłusza. Musimy go znaleźć tradycyjnym sposobem. Rozproszyć się. Przykro mi, to nie są idealne warunki do nadrabiania zaległości.
Widziałem ciebie i twoją technologię w akcji. Mój dawny kumpel jest teraz twoim kumplem. Jest świetnie.
Bójki na pięści, walka ze złoczyńcami, słuchanie nadętych gadek Starków. Ach, nie jest to najlepsza forma spotkania po latach.
I tu się mylisz, Rogers. Lepszej nie mogłabym sobie wymarzyć.
Przybyłem tutaj, by wymazać Starków z historii. Pozbycie się kapitana Ameryki będzie miłym dodatkiem.
Przepraszam, Kang. To moja randka. Dopiero się dowiedziałam, że żyje. I wolałabym tego nie zmieniać. Powiem ci, że to bardzo przydatne. Może też sobie taką sprawię.
Skoro tak nią władasz, zasługujesz na oryginał.
Tobie lepiej pasuje.
Hej, Kang!
Zdobywca!
Jak tam twój plan pozbycia się Starków? O! Au!
Jedyną rzeczą bardziej irytującą niż jeden Stark jest dwóch Starków.
Chyba już czas wywiesić białą flagę. Zgodzisz się?
Wciąż nie dostrzegacie istoty sprawy. To, że przybyłaś tutaj z Howardem Starkiem, stworzyło paradoks czasowy. Jeśli pozostaniecie tu wystarczająco długo, wszystko od waszego zniknięcia przestanie istnieć, włącznie z wszystkimi przyszłymi Starkami.
Kang próbuje zniszczyć całą naszą historię. Wszystko, czego dokonaliśmy.
Uruchamiam algorytm. Spróbuję obliczyć, ile zostało nam czasu do wytworzenia nieodwracalnych zmian w strumieniu czasowym.
To mogę ci powiedzieć od ręki. Jest za późno. Miłego patrzenia, jak twoja przyszłość, twoja przeszłość, nawet twój własny syn obraca się w nicość na zawsze.
Nie! Nie dopuszczę do tego!
Tony, jakieś pomysły?
Jeśli dobrze liczę, musimy ich odesłać w przeszłość dzisiaj do północy. W przeciwnym razie...
Wszystko zostanie wymazane.
Dziękuję!
Zgodnie z wyliczeniami Tony'ego, tu przeszliście przez portal.
W tym wraku powinno być dość energii resztkowej, by zbudować sygnalizator czasowy. Otworzy portal, przez który przybyliście, jeśli skończymy przed północą. Czyli za, no wiecie, niecałe 2 minuty.
Jeśli przekonfigurujemy rdzeń procesora, będziemy mogli zwiększyć zasięg sygnału.
Będę musiał to wszystko trzymać rękami.
Nie ma powodu, żebym nie wrócił z tobą.
Marzę o tym.
Więc w takim razie może...
Ale twój dom jest teraz tutaj, w tym stuleciu. Jesteś Avengerem na miarę tych czasów. Potrzebują cię.
Udało się!